Siemanko, z tej strony Mefju, witam w kolejnym filmiku. Oczywiście update wyszedł nocną porą, jak już dokładnie chciałem iść spać, no ale trzeba filmik na szybko zrobić, aczkolwiek to nie będzie jakoś specjalnie na szybko filmik zrobiony, bo nie ma aż tak dużo zmian. Myślę, że normalnie można tutaj sobie spokojnie wszystko powiedzieć, jeszcze nie naciągając za bardzo spania. Natomiast no w sumie troszkę czasu mi zajęło zrobienie benchów, ale najważniejsza rzecz jest taka, jeśli sobie dzisiaj będziecie grali w CSK i tak dalej, to te zmiany, które będę omawiał, nie róbcie sobie żadnego placebo, bo one nie weszły do gry, tak? To jest update wprowadzający wersję beta, którą trzeba specjalnie pobrać i testować. Nie będę pokazywał jak, szkoda czasu na montaż, tak wchodzicie tam w CS-a, ustawienia bla, bla, bla na Steamie. Wersja beta to jest specyficzna nazwa z literami RC, więc zaczynamy sobie omawianie i tutaj po kolei sobie polecimy. Updated engine code to the latest version of Source 2. To wydaje się, że jest jakąś dużą zmianą, tak? Czyli jakby upgrade CS-a na nowy silnik, tak? Specjalnie po to jest zrobiona wielka beta i tak dalej. Nawet można by to było w clickbaicie, że CS zupgrade'owany albo tam zupdate'owany do nowej wersji Source 2. No natomiast chyba nie jest to zbytnio warte tutaj naprawdę clickbaitowania, bo poczytałem komentarze i tak dalej i ludzie mówią, że takie coś było regularnie robione w wielu update'ach. W sumie nawet nie wiem skąd, bo takiego czegoś chyba nie było nigdy w update notach, ale widziałem dużo takich komentarzy, nie wiem skąd w sumie ludzie o tym wiedzą. Szczerze mówiąc, możecie mi napisać, bo na świeżo nie jestem w stanie wszystkich dokładnie rzeczy sprawdzić na każdym dokładnym jakby koncie, no nieważne, już gadam głupoty, już jest za późno, nie? Czy wiedzieliście, że człowiek, jeśli jest już kilkanaście godzin, no to w moim przypadku jeszcze nie, ale 17 czy coś takiego godzin chyba od momentu spania, czy nawet tam było więcej 18, nie pamiętam jak to tam Johnson mówił, że jest w takim stanie, jakby już miał chyba pół promila alkoholu w głowie, więc spanie jest bardzo ważne. No nieważne, <laughs> znaczy ważne. Tak czy siak tutaj raczej to o niczym nie świadczy, nic nie znaczy, tak? Natomiast druga rzecz, reworked bullet penetration simulation to reduce CPU usage. Sprawdź stronę skin.place, która oferuje natychmiastową sprzedaż skinów za gotówkę. SkinPlace wyróżnia się spośród innych stron do instant cash outu naprawdę wysoką oferowaną ceną, która często praktycznie dorównuje cenom skinów wystawianych przez graczy na marketach player to player. Z kodem MEFIU lub klikając w link w opisie dostanie się 2% bonusu przy pierwszej sprzedaży. Dostępne są popularne metody wypłat, np. karta Visa i PayPal oraz przelew SEPA z odpowiednio 4%, 6% i 2% prowizji. Dokładne informacje na temat wszystkich prowizji zobaczycie rozwijając menu strzałką, gdzie zobaczycie również system lojalnościowy, który pozwala zyskiwać nawet do 2,5 dodatkowych procent hajsu po sprzedaniu większej ilości skinów. Na stronę logujecie się standardowo Steamem, podajecie trading i e-mail i możecie sprzedawać skiny. I w związku z update'em Valve SkinPlace oczywiście musi poczekać 8 dni od wykonania trade'u, żeby móc Wam bezpiecznie wypłacić środki. W moim przypadku proces akurat był instant i zajął niecałą godzinę, bo mam VIPa na stronce, o którego też się można starać. Polecam SkinPlace, link w opisie. Więc jeśli sobie skanujemy różne ciekawe rzeczy, powinno nam mniej obciążać to procesor. No i teraz tak, porobiłem benche. Jest tutaj również trzeci update note, czyli Improved Core Utilization, bla, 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 client particle, tak, czyli particle, tak, jakieś cząsteczki, sound effect, tak, procesowanie sound effectów i tak dalej, dźwięku.
Reducing overall CPU usage when players are shooting. No, nie robiłem testów z trzeciej osoby, tego mi jeszcze brakło, bo zrobiłem trzy różne testy. Na każdej wersji no w ogóle też miałem różne, no może nie będę się rozwodził, tak? I generalnie zarówno jeśli chodzi o scenariusz skanowania po prostu jakichś tam skrzynek, bo to zrobiłem, żeby dużo skrzynek było skanowanych. No i też tutaj można ogólnie podsumować, że podczas strzelania z różnych powodów powinno być więcej FPS-ów. Porobiłem te różne benche, tak jak mówię, i teraz powinniście mieć po prostu pokazane, nie chcę się już tego dokładnie wam tam screenu robić i tak dalej, po prostu pokażę nagranie. No i we wszystkich benchach, zarówno jeśli chodzi o skanowanie, wyszło mi mniej FPS-ów, jeśli chodzi o zwykłe strzelanie, tak jak w niebo se strzelałem, też jest mniej FPS-ów, oraz jeśli chodzi o strzelanie, specjalnie zrobiłem particle, żeby tam gdzieś sobie, kurde, jeszcze mogłem zrobić test, jak strzelam blisko w skrzynkę, a miałem taki test, tylko potem go no nieważne, no w każdym razie we wszystkich przypadkach jest minimalnie mniej FPS-ów, to jest warte zaznaczenia, jak tam sobie zobaczycie. Natomiast ogólnie w benchu normalnym jest FPS-ów bardzo dużo mniej, dziwnie to brzmi, sporo mniej w porównaniu do tego, co było przed, co oznaczałoby, że być może faktycznie jest jakiś improvement, ale na przykład ta zmiana pierwsza spowodowała, że ogólnie FPS-y się fest mocno obniżyły, bo to mi się właśnie bardzo nie podoba, że FPS-y się fest mocno obniżyły. Natomiast no faktycznie w tych moich scenariuszach, gdzie tam sobie strzelałem i tak dalej, to te FPS-y się tylko trochę obniżyły de facto, więc no niestety jakby to nie jest i tak dla nikogo pocieszające. Mam nadzieję, że Valve tego update'u nie wrzuci, no nie wiem, prędzej czy później chyba będą musieli zupgrade'ować na najnowszą wersję Source'a, chyba tak to wszystko będzie działało, nie? Więc prędzej czy później będzie ten spadek FPS-ów. Zastanawiam się tylko, czy te dwie zmiany nie były podyktowane właśnie tym, że fest FPS-y spadły w związku z przejściem na jakąś nową wersję Source'a. Być może tak było. Wtedy jak strzelamy, to jest gorzej i było zbyt mało i wtedy dlatego postanowili to poprawić. No nie wiem. Dobra, i teraz kolejna rzecz. Wprowadzono takie coś, że nam się broń obniża, patrzcie. W taki sposób i teraz puszczam E i dopiero teraz mogę strzelać. No faktycznie to jest to 150 milisekund. Wcześniej macie nagranie, jak to było wcześniej, można było bezpośrednio po prostu sobie strzelać. Ale to jest akurat dosyć dziwne, bo widziałem dużo osób narzeka i tak dalej, marudzi. I teraz nie będę mógł skupić, dopóki bomba nie wybuchnie. <laughs> Musiałem resetować rundę. Więc sytuacja jest taka, że widziałem dużo osób marudzi i tak dalej, abym sobie dał głowę uciąć, że przecież w CSGO też tak było, że klikaliśmy te brojenie i puszczaliśmy brojenie, to było opóźnienie, zanim żeśmy mogli oddawać dopiero strzały. Tak samo teraz już nie możemy, już teraz nie będę tego pokazywał. Dobra, może jednak będę pokazywał. Patrzcie, można teraz już widzicie, skopuję, słuchać moje kliki, nie da się. Więc taka sytuacja. Granaty się da, już sprawdzałem jak coś, więc bez zmiany, w sensie z prawego, nie? Jak trzymacie z prawego coś puścić. Dobra, reset rundy, więc jest opóźnienie 150 milisekund, które powtarzam, wydaje mi się, że tak samo w CSGO wyglądało, no ale z AWP, że nie można skopować, to tego już nie było. No i to jest akurat w sumie dosyć ciekawe, ale nie wiem, mi się to w sumie szczerze mówiąc troszkę podoba, no nie wiem, jakoś ja tego nigdy nie lubiłem, tych sytuacji, nie? Nie lubiłem przede wszystkim tego, że jeśli ktoś mi broi, tak, ja podłożyłem pakę i chcę tego gościa zabić, To po prostu ktoś może broić i od razu mnie zabić. To mi się nie podoba akurat, więc to jest dla mnie spoko, że jakby ta osoba, która broi, jeśli broisz, to jakby musisz skomitować. To mi się, wbrew temu, co większość osób na Reddicie, wszyscy praktycznie są z tego niezadowoleni, ja jestem z tego zadowolony, ale no nie wiem, tak jak mówię, tak było przecież w CSGO. Być może od początku CS2 tak było, że po prostu, tak jak widzieliście teraz na nagraniu, faktycznie dało się w tym samym momencie zacząć strzelać po puszczeniu brojenia. Coś tam jeszcze chciałem o tej AWP powiedzieć, ale na pewno nic to nie było rewolucyjnego, więc mi się już nie chce myśleć. Dobra, lecimy dalej. Kolejna zmiana i tutaj naprawdę musiałem czytać raz, drugi, piąty, dziesiąty, tak powoli, po kolei, po każdym kawałku zrozumieć, o co tutaj generalnie chodzi. Przeczytać parę komentarzy i w końcu zrozumiałem. Dokładnie Wam nie powiem, jaki to będzie miało impact, ale wytłumaczę Wam, o co chodzi. Więc jest taka komenda, którą Valve wprowadziło tam parę miesięcy temu chyba, kiedy oczywiście zadałem słoik dżemu. I ta komenda miała, i to jest oczywiście serwerowa komenda, domyślnie wartość 2 z tego co wiem faktycznie, więc oczywiście nie możecie zmienić, jak sobie tam gracie Faceita czy cokolwiek. I ta komenda miała sprawiać, że chyba dzięki generalnie mechanizmowi predykcji jakiemuś tam, nie wiem w sumie jak, miało być wygładzane to, że nas mocno cofa, nie? Generalnie przy jakimś tam ruszaniu się, jak dostaniemy hita. I jak ta komenda weszła, nie pamiętam już, czy w tamtym filmiku dokładnie omawiałem, jak ona działa, ale wydaje mi się, że też nie do końca w ogóle miałem jakiekolwiek pojęcie, jak ona może działać. Natomiast no generalnie to wygładza, nie? Jak tam jakieś są gunfighty i tak dalej, no to czasami to faktycznie wkurza, że jest jakiś gunfight i dostaniemy jakiegoś tam hita, robimy jakiś movement, nam fest mocno celownik pójdzie w jakieś dziwne miejsce niespodziewane, no wiadomo, to jest jakby odwieczny taki problem CS, ale to nie jest jakiś taki problem, który się pojawił w CS2. Tutaj był problem taki, że generalnie ta komenda na wartości 2, czyli są dwa tiki jakby wygładzenia tego teleportowania się, odtagowania, to ona wcześniej, mimo że była wartość 2, to tak naprawdę sprawiało to w praktyce, że o jeden tik nam to wygładzało tylko. A wraz z dzisiejszym update'em to sprawiło, że faktycznie o dwa tiki wygładza, czyli według mnie teoretyczne wyjaśnienie tego update'u brzmi tak, że gunfighty będą bardziej smooth, nie? Będzie nas mniej teleportowało gwałtownie po prostu w takich równych fightach, gdzie tam dostaniemy hita, albo w takich nierównych nawet, nie? Że dostaniemy hita jako pierwsi, potem strzelamy i nam celownik od razu gdzieś tam leci, bo dostajemy właśnie ten teleport. Więc powinno się lepiej grać, aczkolwiek ja zawsze się bardzo obawiam tego typu zmian, bo nie wiem, czy to nie wprowadzi jakichś takich opóźnień, desynchronizacji zbyt dużych, że coś jest potem, wiecie co mam na myśli, nie? Dobra, teraz lecimy dalej z zmianami. Pierwsza rzecz, tutaj jak sobie spektujecie kogoś, nie? Tam wchodzicie w jakąś broń i jest ta zawieszka z Majora z highlightem. I teraz ten highlight można oglądać niby podczas gry, będąc w tym inspekcie. Highlight normalnie tak, jakieś tam fragi, jakąś akcję z Majora można sobie zobaczyć. Więc to zostało wprowadzone i teraz jakby to się w taką jedną klamrę spina, nie? Że faktycznie, znaczy nie klamrę, no wiecie, o co chodzi, że faktycznie ma wprowadzenie tego troszkę większy sens, bo faktycznie można jakkolwiek to wykorzystać, oprócz tam zobaczenia tego raz gdzieś tam w życiu w menu i zapomnienia. Można jakiś taki dodatkowy element dzięki temu wprowadzić, że tam, nie wiem, zginiemy i sobie oglądamy jakieś fragi, nie? Bo ktoś ma tą zawieszkę.
No, bardzo skrajna sytuacja, no ale jak komuś się fest nudzi i nie chce się altabować, żeby sobie coś tam odświeżyć 100 razy HLTV, Facebooka, TikToka i wszystkie inne rzeczy, no to można i tak się dystraktować, zamiast się skupiać na teammate'ach i uczyć się cały czas różnych rzeczy wyciągać z gry i tak dalej. Za czasów jak grałem teamowo, to bardzo mnie irytowało. Niektórzy teammate'ci tacy byli, że se ginęli i se schodzili do pulpitu, nie? Zamiast pomóc teamowi, no to to już w ogóle jak się gra teamowo. No nieważne. Kolejna zmiana. Selected. O, <laughs> selected. Tutaj wiecie, nie? Że selected, nie wiem, czy to widać. Selected player is now more visible in the team counter. O, ty, faktycznie. Ja tak myślałem, kurde, nie, ty, no nieźle, nieźle. Wcześniej tak nie było, nie? W ogóle nawet nie wydaje mi się, że to wcześniej było kolorowe. Naprawdę dałbym se dupę uciąć, że to było białe, nie? Chyba. A teraz są kolory, a tu jest... Czyli tutaj w teamie mam kolory, czyli jakbym był bezstronnym obserwatorem, to miał to niebieskie i żółte. No okej. Context menu in the inventory now opens in positive. Niesamowite. No nie wiem, wcześniej co było? Nie relative to the curve, no nie wiem, nie wiem naprawdę. A jak już jesteśmy przy temacie tutaj skinów, to patrzcie, miałem tego teka, którego widzieliście w moim filmiku, jak ktoś nie widzi, to można sobie zobaczyć z moimi nowymi skinami. Sponsored. Dodaję sobie takie naklejeczki, co sądzicie? Bo myślałem nad lenticularny, patrzę, 70 zł jednak kosztuje. Więc szkoda nie było, aż pierdoły jakieś takie za 70 zł, kilka naklejek bez sensu, a te za złotówkę. Next, HUD weapon mode indicator has been moved to the ammo count. A, nie, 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 patrzcie. Jest pod ammo, ciekawe. Faktycznie, no teraz mi się rzuca w oczy, że coś jest inaczej, nie? Coś nie tak. Ostatnio kto? Gdzieś tam chyba w finale to było, czy gdzieś tam na tym, na Estu, nie? Kogoś tak. Albo to zwykle ten Demko Jacoba oglądałem z Face'a, nie wiem. Ty, właśnie, Jacob gra za 3,5 godziny. Chyba że się coś tam obsunie jeszcze. Jakie wam mogę ciekawostki powiedzieć od Jacoba? Bo tak nigdy, nigdy nie mówię, nie? Bo tam nie chcę jakby informacji albo nawet nie tajnych, takich poufnych, ale jakiś smaczek w sumie myślę sobie, mogę wam powiedzieć. Co mogę wam powiedzieć? Mogę powiedzieć, że na przykład mieli bardzo niewiele czasu, bo lecieli, no bardzo niewiele czasu, tylko sen od razu po powrocie, nawet nie wiem, czy się wyspał, chyba się za bardzo nie wyspali, no tak czy siak gigantyczny jetlag, podróż Pekin, potem Szanghaj, gigantyczny jetlag. Co jeszcze mogę powiedzieć ciekawostek? Monitory 600 Hz, który... Oj, nie wiem, czy będę robił filmik, no ale będę miał. Niezła historia generalnie. W sumie ten sam monitor. I jest to zabawne, że Jacob na tym monitorze se gra przede mną, ale wcześniej grał jeszcze na innym monitorze 600, który też nie wiem, czy będzie testowany, ale generalnie wjedzie 600 Hz do mnie. Zobaczymy, jak to będzie. No na razie z tego, co Jacob mi tam mówił, Przy pierwszym monitorze 600 na innym lanie i teraz na tym 600, że nawet, bo tam były słabe kompy, nawet nie mając tyle FPS-ów, że jest i tak pompa. Następne zmiany tutaj, no to jest map scripting, tam bardzo fajne rzeczy i tak dalej. Już widziałem parę mapek ciekawych, więc coś tam może jakiś filmik, coś może wymyślę ciekawego. Nie wiem, czy czegoś zapomniałem, czy są jakieś rzeczy, które przeoczyłem i tak dalej. Powtarzam, ten update jest tylko w wersji beta, on jeszcze nie wszedł do gry. Mam nadzieję, że Valve jeszcze coś zrobi, żeby te FPS-y nie były wraz z wejściem update gorsze niż przed update'em, ale tak jak mówię, może to wynika z przejścia na tam jakieś nowe pierdoły w nowej wersji Source'a, no nie wiem, no ale dobra, już tego nie przedłużam, bo naprawdę no jest późno, jeszcze to zmontuję, no niezbyt fajna sytuacja, no niezbyt, no ale dobra, nie gadam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, nara.